Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Teraz trzeba go ściągnąć. My się tym zajmiemy. O kurde. Ja będę atakował z góry. I wezmę jego broń. O nie, on ma bazukę, muszę go zabić. Zdążyłem samą parę. Nie wygląda to najlepiej. Dobrze, że współpracujemy z nimi. Ojejku, już zabili. Prześlijcie śmigłowiec. Zrozumiałem. To bolało. Rzucę karabin tam. Okej. Okay. Skończyły mi się naboje. Krycie. Chyba zaraz zabiję tego w helikopterze. O! O nie! O! O! Poddaj się! Ty, poddaj się. Ty też. Super, to jest akurat. I generał, a to jego pan. Bierzemy ich do siebie? Jasne.